Ewa Jarczyk, witam bardzo serdecznie. Doktor Halina Pomianowska, dyrektorka Wydziału Środowiska i Ekologii Urzędu Miasta.
Dzień dobry, Pani Ewo.
Witam Panią bardzo serdecznie i rozmawiać będziemy o kopciuchach, bo właściwie już przestajemy powoli palić w domach, a szczególnie niekorzystne dla czystego powietrza w Toruniu są tak zwane kopciuchy, czyli te piece opalane drewnem albo węglem. I teraz co możemy zrobić, ażeby pozbyć się takiego kopciucha? Myśmy o tym rozmawiały na początku roku, ale cały czas trzeba przypominać mieszkańcom.
Tak. Tak, i to, to jest ta podstawowa nasza rola obecnie, ażeby informować i edukować mieszkańców o tym, z czym muszą się borykać. A ci, którzy posiadają jeszcze źródła, czy to piece kaflowe, czy kotłownie opalane węglem, to przede wszystkim powinni przemyśleć sposób zmiany tego sposobu ogrzewania. Szczególnie ci, którzy mają piece w tej tak zwane kopciuchy, czyli pozaklasowe piece, bo jak wiemy, zgodnie z uchwałą antysmogową można je było wykorzystywać tylko do końca grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W związku z tym ci, którzy tego jeszcze nie zrobili, ci, którzy posiadają piece trzeciej, czwartej klasy, to już muszą myśleć o tym, żeby zmienić ten sposób ogrzewania, a żeby zmienić sposób ogrzewania, to przede wszystkim możliwość wystąpienia o dotację. I jeżeli chodzi o domy jednorodzinne, no to tutaj jest doskonała sytuacja, moment właściwy na to, ażeby wystąpić o dotację z budżetu miasta i gminy. I tak jak wie Pani, Pani Ewo, tę dotację z Urzędu Miasta, z budżetu udzielamy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, czyli prawie już dwadzieścia siedem lat, przeszło trzydzieści milionów wydaliśmy z kasy budżetu na ten cel, no ale ciągle problem, jak widzimy, pozostaje, że jednak tych sześć siedem tysięcy pieców jeszcze mamy do likwidacji.
I one głównie występują na Starówce, prawda?
Tak, i na Wrzosach, tak, i Bydgoskim, tak.
I na Wrzosach, i Bydgoskim.
To są te miejsca, gdzie mamy najwięcej tych jeszcze, czy to pieców tutaj na Starówce i Bydgoskim, piece kaflowe, natomiast na Wrzosach są to i głównie kotłownie opalane węglem.
Ale czy to się opłaca? No oczywiście opłaca nam się ekologicznie, prawda? Oddychamy czystym powietrzem, mamy mniej pracy przede wszystkim, nie musimy tego węgla wkładać do tego pieca.
Wrzucać.
I jeszcze kupować wcześniej na całą zimę, ale y, musimy też mieć pewną dotację, prawda? I jak wysoka jest ta dotacja?
No te dotacje, tak jak mówię, w zasadzie jeżeli ktoś ma e, takie źródło ogrzewania w domku, w domu jednorodzinnym, no to w zasadzie te sto procent kosztów kwalifikowanych może uzyskać, czyli bardziej korzystnej sytuacji już nie będzie w tym kraju, żeby aż tak było dobrze, bo można skorzystać z tego naszego dofinansowania z gminy, ale też można skorzystać, połączyć dofinansowanie w programie Czyste Powietrze, gdzie jednocześnie można wymienić i stolarkę okienną, i drzwi wejściowe, bo podstawą w ogóle naszych działań powinno być myślenie o takiej głębokiej termomodernizacji tych starych budynków, bo tak, dokładnie i, i te koszty są, koszty kwalifikowane są do tego.
Czyli też można ocieplić te domy. I na to jest sto procent?
Także kwalifikowane, no to my musimy sprawdzić, sprawdzamy po pierwsze, czy są użyte właściwe materiały, czy istotnie to w czystym powietrzu są specjalne wykazy zrobione odpowiednio zastosowanych materiałów.
A co to jest ten koszt kwalifikowany? Czyli robicie wizję lokalną, jedziecie do mieszkańca i sprawdzacie.
Tak, tak, ale ta właśnie może zacznijmy od takiego zwanego początku, czyli jeżeli ktoś już, i to jest najwyższy czas na to, żeby zdecydować się na to, czyli zmienić to ogrzewanie, przychodzi do Wydziału Środowiska i Ekologii z tym właśnie problemem, dzieli się z nim, a my kierujemy i mówimy o tym, co można zrobić. Bo inna sytuacja jest w przypadku budynków wielorodzinnych, a inna sytuacja jest w przypadku budynków jednorodzinnych, gdzie to dofinansowanie jest wyższe i, i są większe możliwości uzyskania tego dofinansowania i tak jak mówiłam wcześniej, nawet zwrotu tego stu procent. No i jeżeli taki wniosek zostaje złożony, bo my mamy swoje wnioski na, z budżetu gminy, ale też pomagamy beneficjentom wypełnić wniosek do Wojewódzkiego Funduszu w programie Czyste Powietrze, jeżeli ktoś nie ma takich umiejętności i, i bądź jakieś obawy, to tutaj na miejscu bezpośrednio przy danym mieszkańcu pomagamy mu na podstawie jego danych wypełnić taki wniosek, który jest składany do Wojewódzkiego Funduszu i wtedy już dalej Wojewódzki Fundusz da, udziela tego dofinansowania dla danego mieszkańca.
Czy... Mhm. Mhm. A co jeszcze?
Też pomagamy w rozliczeniu tych wniosków.
Ale jeszcze chciałam wrócić do tego, co, jakie jeszcze dokumenty, bo wniosek to jest jedna sprawa, ale trzeba też przedstawić swoje zarobki, tak?
A je...
P I T.
Generalnie wszystko zależy właśnie, jeżeli chodzi o nasz program dotacyjny, to tutaj nie mamy tych, bo zależy miastu na tym, żeby ta jakość powietrza w Toruniu była coraz lepsza, I z każdym rokiem się ona poprawia, więc tutaj tych kryteriów dochodowych nie stosujemy. Natomiast kryteria dochodowe są w tych pilotażowych programach, znaczy w programach priorytetowych Narodowego Funduszu realizowanych przez wojewódzkie fundusze, czyli i zarówno w programie Czyste Powietrze, jak i w programie Ciepłe Mieszkanie. No i po złożeniu wniosku my umawiamy się z ewentualnym beneficjentem na przeprowadzenie takiej wizji lokalnej, że sprawdzamy, że istotnie w tej, na tej nieruchomości jest piec węglowy czy kotłownia, podłączony oczywiście do odpowiednich tych sieci i że był sprawny, działał i wtedy właśnie przyznajemy te środki. Podpisujemy umowę z beneficjentem i może beneficjent realizować. Jeżeli zrealizuje zadanie, występuje do nas o rozliczenie kosztów, przedstawiając oczywiście faktury.
Czyli po, po realizacji.
Po za tak.
Po realizacji. Ale tutaj w wydziale spotkałam panią, która ma jeden piec kaflowy, mieszka na Starówce i ona chce go wymienić. I jak tutaj wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o taki jednostkowy właśnie przykład?
No to w takim razie może wystąpić w programie Czyste Mieszkanie, o ile jest to mała spółdzielnia, ciepłe <laughs> mieszkanie.
Ciepłe mieszkanie.
<laughs> Właśnie myli nam się te czyste powietrze z ciepłym mieszkanie i wychodzi z tego tak, czyste mieszkanie, bo to też nasze <laughs> hasło, bo nie ma to jak żyć, żeby nie żyć w kurzu.
Czyste powietrze, ciepłe mieszkanie, precz z kopciuchami, to są wasze hasła. Tak, tak.
I, I właśnie jeżeli spełnia te warunki, bo one są niestety, to ciepłe mieszkanie nie zostało do końca, nim by było przez Narodowy Fundusz wprowadzane pilotażowo w gminie Pszczyna bodajże i w Zachodniopomorskim, jednak ono nie dotyczy tych wszystkich przypadków, które powinno obejmować takie dofinansowanie w przypadku budynków wielorodzinnych, bo trzeba powiedzieć, że jest to duży problem, szczególnie na Starówce, gdzie mamy obiekty zabytkowe jednak, gdzie, gdzie jest, może być kilku właścicieli, którzy każdy może mieć inny pomysł na zasilanie, a tutaj na Bydgoskim Przedmieściu i, i na Starówce najbardziej optymalnym oczywiście byłoby podłączenie do miejskiej sieci ciepłowniczej. Natomiast wiemy, że to są nie za, czasami duże koszty, nie zawsze też y, uzyskują mieszkańcy te warunki. Nie każdy z tych mieszkających w tych kamienicach chce się zgodzić i wtedy rodzą się takie duże problemy. Natomiast w przypadku budynków jednorodzinnych ta sytuacja jest prostsza i, i jest lepiej rozwiązany program Czyste Powietrze.
A jak Pani obserwuje te badania i wyniki badań, czy polepsza się powietrze w Toruniu?
Oczywiście. Oczywiście mamy ostatni raport z, za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i znaleźliśmy się w tej najkorzystniejszej strefie, jeżeli chodzi o jakość powietrza. Mamy Naprawdę zdecydowanie lepszą jakość niż mieliśmy w czy to dwadzieścia, dziesięć lat temu. Także ta jakość powietrza się poprawia, natomiast też i oczekiwania mieszkańców są coraz większe w tym zakresie. Dlatego też mamy tutaj taką małą wojnę pomiędzy tymi, którzy chcą opalać węglem, bo uważają, że to jest, im się bardziej opłaca i nie chcą ponosić tych kosztów, i tych, którzy nie chcą oddychać tym, co się dzieje w sezonie grzewczym. Szczególnie jest to wyraźne na wrzosach jednak, prawda, w tej zasłoniętej przestrzeni tymi terenami leśnymi, to jednak czuje się tam, że tak.
Nie ma tego przewiewu, tak jak tutaj odczuwamy ten wiatr zimny jeszcze cały czas.
Tak, tak.
Ale warto właśnie teraz pomyśleć, kiedy idzie lato, na to, ażeby wyremontować po prostu.
Tak, bo, bo wiadomo, że, że po zakończeniu sezonu grzewczego jest najlepsza pora na to, żeby zdecydować się wreszcie na tę zmianę ogrzewania, bo w tym kierunku idziemy. Wszystko wskazuje na to, że nie ma odwrotu od te, tych zmian.
Odratowania po prostu siebie i planety, prawda?
Tak, siebie, planety, sąsiadów, nasze, żeby na, naszym dzieciom też żyło się w tym powietrzu jakoś lepiej.
Miasta oczywiście. I wnukom również, <laughs> prawda? Bo przed nimi jest największe wyzwanie pewnie.
Oczywiście.
No, zapraszamy tutaj do urzędu, do wydziału.
Wydziału Środowiska i Ekologii na pewno w każdej sytuacji będziemy starali się pomóc, bo taka jest nasza rola i wskazać te najlepsze możliwości. Przy czym też tutaj te, trzeba powiedzieć o tym, że nie jesteśmy tak na, do końca specjalistami, więc czasami może warto też pokusić się o audyt energetyczny budynku, o, o rozmowę z doradcą energetycznym, który by też wskazał, na co przejść, tak? Bo to tutaj też w tej polityce naszej mamy ciągłe zmiany. No, większość naszych mieszkańców przechodziła na gaz. Też nasze ogrzewanie komunalne, to sieciowe jest oparte o gazie. Natomiast tutaj mówi się coraz częściej o tym, że gaz to jednak też jest kopalina stała i nie jest już tak ekologiczna, jak nam się jeszcze do niedawna wydawało.
Ale wy dajecie również dofinansowanie do pomp ciepła, jeżeli ktoś chce sobie założyć.
Tak. Oczywiście jest tutaj największe dofinansowanie, bo tutaj te koszty, które można uzyskać no, na, z naszej miejskiej dotacji, to dziewięć tysięcy sześćset złotych, jest to najwyższa forma dofinansowania. Natomiast też tutaj trzeba przemyśleć, czy będzie to pompa cieplna, powietrzna, czy gruntowa, bo to znaczne są różnice w kosztach. Też trzeba zwrócić uwagę, szczególnie w zabudowie takiej wielorodzinnej na Starówce, bo to tutaj najczęściej były stosowane pompy ciepła. One też generują często hałas, więc wtedy trzeba więcej środków na lepszej jakości pompę i zwrócić uwagę, czy nie będzie dodatkowego hałasu dla sąsiadów, bo takie sytuacje niejednokrotnie też mieliśmy, że byli sąsiedzi, którzy nawoływali do tego, ażeby wymienić ogrzewanie. Ogrzewanie zostało wymienione na przykład na pompę ciepła powietrzną, a teraz mamy sygnały o tym, że hałas przeszkadza z kolei. Więc tutaj to jest wiele czynników, sprawdzić bardzo dokładnie, przemyśleć, przeanalizować ze specjalistami branży tej ciepłowniczej, co zrobić, w jakim kierunku pójść, żeby by było to najbardziej optymalne.
No trzeba wszystko sprawdzić, bardzo dobrze sprawdzić. Mhm.
A my już pomożemy uzyskać to dofinansowanie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem była doktor Halina Pomianowska, dyrektorka Wydziału Środowiska i Ekologii Urzędu Miasta. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, Pani Ewo.